Straßenbahn Ersatz Schulbus. <laughs> Jesteśmy, słuchajcie, w nowym zamku naszym, na niewykończonych jeszcze ścianach. Dzisiaj krótki speech o projektach przydatnych, nieprzydatnych, skończonych i nieskończonych. To jest ważny temat dla Was, dlatego że część z Was zastanawia się, po co ten K W M został w ogóle stworzony. I można wyciągnąć stąd taki wniosek, że dla Was rozbitych, bez pieniędzy, bez celu w życiu, bez fajnej ekipy, by nadać temu wszystkiemu sens. I w tym oczywiście jest prawda, ale nie jest to cel sam w sobie. Celem samym w sobie jest osiągnięcie mocy i wiedzy, czyli pędy życia, jak to powiedział wam kiedyś człowiek w kapeluszu, plus piękno. I tutaj dochodzimy pośrednio do pojęcia projektów skończonych i nieskończonych. Słuchajcie, ja się spotykam często z takim zarzutem, że nie kończę projektów, które zaczynam. No widzicie, z projektami to jest tak jak z budową domu. Póki dom jest nieskończony, nie możecie zmonetyzować projektu. Możecie wykopać fundamenty, możecie zacząć wznosić mury, ale jak się okaże, że dom jest w złym miejscu i prawdopodobnie się zawali, no to oczywiście nie ma sensu ciągnąć tego do dachu, a to z reguły dowiadujecie się dopiero potem. A zatem, żeby projekt się udał i żeby przyniósł Wam korzyści, musi zostać dociągnięty do końca. I w tym celu jest długa droga do przebycia i również droga rozwojowa jest do przebycia. I żeby ułatwić ten proces Wam, czy mi, czy, czy nam sobie, powstał K W M. Po to, żeby można było tą wiedzą w trakcie trwania projektów się wymienić i pewne elementy projektu lub projekty dociągnąć do szczęśliwego końca i je po prostu zmonetyzować. I być utylitarnym społecznie, tak to nazwijmy, bo za to jesteście wynagradzani. W każdym systemie, nieważne jak was tam cisną, wyzyskują, jesteście wynagradzani za projekty skończone i przydatność dla społeczeństwa. Nawet jak popatrzycie, słuchajcie, na włoskich faszystów i zapytacie ich po latach czy po dekadach, czy są zadowoleni z tego, że ich Duce docisnął, że budowali drogi w liguryjskich górach aż pod Alpy, to powiedzą wam, że tak, dlatego że do dziś z tych dróg korzystają. Widzicie, nie mają problemu z tym, że ktoś ich docisnął i że stworzyli coś pożytecznego, wielkiego czy wspaniałego. A zatem to jest pewien paradoks. Natomiast jeżeli wy nie dociągacie projektów swoich, tylko pozwalacie im się rozchodzić czy przeciekać przez palce, no to oczywiście Jesteście w biedzie, jesteście w biedzie, w zapomnieniu i w niełasce. Dlatego, że świat nie potrafi docenić waszych projektów. Ja się z tym często borykam, dlatego że moje projekty są długofalowe, są długoterminowe, założenia K W M są długoterminowe, są receptą na rozwiązanie problemów głębokich, które ciężko jest, słuchajcie, wyrwać jak, jak czyszczenie kanału chorego zęba. To wszystko trwa, musi zostać zrobione bardzo dokładnie i nie ma powodzenia czy gwarancji sukcesu i w związku z tym są to projekty, które wymagają wyzwań, czy są wyzwaniem same w sobie. I dlatego działamy w grupie, dlatego że tylko w grupie można osiągnąć wymierne, sensowne rezultaty. W grupie jest siła, dlatego że w grupie nie trzeba wszystkich drobiazgów rozwiązywać, każdy z osobna, tak zwanego, słuchajcie, problemu waszego housingu <laughs> na zachodzie, czyli to, że Niemiec czy Austriak czy Szwajcar was skroił połowę waszej wypłaty czy jedną trzecią na mieszkanie, tak? Tego, że liczyliście, że wszystkie wasze problemy rozwiąże i na koniec zamiast tworzyć fajne projekty, które stworzył on i przejął za to splendor, jesteście sprzedawcami swojego czasu. I żeby wam uratować ten wasz czas i pozwolić wam również ucztować przy sukcesach tych projektów, czy konsumować ich, ich plony, do tego powstał K W M. I oczywiście to jest proces i założenie na lata i na dużą grupę, ale z czasem zobaczycie, że coraz więcej rzeczy będzie się udawać, będzie się udawać spektakularnie, tak jak innym się nie uda samodzielnie tych problemów rozwiązać. Przykładem jest zresztą ten zamek nasz nowy. To jest osiągnięcie, na które składa się mnóstwo drobnych kroczków i, słuchajcie, czynności. To jest znajomość języka, żeby toczyć negocjacje z sprzedawcą, z pośrednikiem, z agencją. To jest wojna psychologiczna, dlatego że tam siedzą sami sprytni ludzie, jak w każdej agencji sprzedawcy, żeby stargować cenę, żeby zostać zaakceptowanym w lokalnej społeczności, dlatego że kupując musicie się ujawnić w lokalnej społeczności, żeby nawiązać relacje z tymi ludźmi, żeby nawiązać relacje pozytywne, a nie relacje, które się, słuchajcie, rozpadną po chwili albo staną się ciszą na linii, tak jak, nie wiem, jak społeczeństwo, które wam nie ufa na przykład. Możecie mieć dobre zamiary, ale ponieważ nie będziecie znali języka, nie będziecie zintegrowani, lokalesi wam nie zaufają, nie zaufają, nie podzielą się z wami wiedzą, możliwościami i wspólnym działaniem. I tego ersatz macie w K W M-ie, tak jak ten Straßenbahn ersatz z naszego starego wystroju. Macie ersatz na start, żeby ktoś z wami coś wspólnie chciał zrobić, żebyście nie musieli się ze wszystkim borykać sam. A potem, jak będziecie mieli pierwsze efekty, to przyjdą inni, bo oni zobaczą wasze efekty, tak jak tą plamę tu na rogu, która jest efektem farby od Niemca, umiejętności od kolegi z Albanii tynkowania, konsultacji u Balzana i, i mojego smarowania, słuchaj, trzy, słuchajcie, trzy dni tutaj tego narożnika. No i teraz przychodzą i mówią, że ładnie, tak, że jest artystycznie. I każdy wasz projekt, który będzie tworzony wspólnie z, z przemyślaniem i ze wsparciem, będzie łatwiej wam szedł i szybciej dociągnięcie fundamenty do dachu. Dociągnięcie do dachu, projekt będziecie mogli zmonetyzować i iść dalej.
Takie są, słuchajcie, cele, założenia tego naszego wzrostu na nowych placówkach. A presto.